Aleksander Jasiewicz po szóstej. Nie, siódmej już zawodowej walce. Po szóstej zawodowej walce, dziś na gali tymex Boxing Night dwadzieścia dwa. Walka zwycięska, szósta w twojej karierze.
Szósta zawodowa walka, piąta wygrana.
No właśnie, troszeczkę o tym porozmawiajmy, bo tak jak można było zauważyć, w tym pojedynku raczej, chyba tak mi się wydaje, twoja przewaga dyskusji nie podlegała.
Mi się, mi się wydaje, że, że poradziłem sobie w stu procentach. Zrobiłem to, na co pozwolił mi przeciwnik, czyli że wyczekałem, bo miał tak naprawdę debiut, to są duże emocje. Rzucił się na mnie gradem ciosów, przeczekałem to, wiedziałem, że się wyszczela i zacząłem układać tą walkę. Wiadomo, że to jest tak, że cztery rundy to jest bardzo szybko i tu każda runda, pierwsza, druga jest bardzo ważna, bo jak się tą rundę przegrywa pierwszą, drugą, to potem trzeba naprawdę wspiąć się na wyżyny swojej umie-, swoich umiejętności, żeby doprowadzić do werdyktu, żeby wygrać tą walkę, tak? Znokautować albo naprawdę dobrze usadzić przeciwnika.
Ty wspominałeś o tym, troszkę do tego teraz nawiązałeś, mówiłeś o tym, że on dopiero debiutuje, że to będzie dla niego pierwszy występ zawodowy po tych amatorskich startach i że to jednak wiąże się z jakimś tam dodatkowym, może nie presją, ale z jakąś dodatkowymi właśnie emocjami, to może być dla niego pewien kłopot, to pierwsze wejście dzisiaj z kimś, kto ma takie doświadczenie już zawodowe jak ty.
No tak, i też jestem dużo starszym facetem, więcej, więcej lat żyję, większe doświadczenie, więc wiem, jak sobie z takimi rzeczami radzić i sobie poradziłem. Wracając właśnie do, do Lukasa Dekysa, no to tam nie poradziłem sobie z tymi emocjami. Lukas zaboksował bardzo mądrze, wypunktował mnie i przegrałem tą walkę, tak? Dlatego to było świetne doświadczenie. Ja na co dzień jestem górnikiem, boks to jest moja pasja. Rozkręciło się to do takiego poziomu, tak sobie wymarzyłem, że teraz biorę to mega na poważnie i na każdych przygotowaniach daję z siebie sto procent.
No właśnie, nawiązałeś do walki, o, o której tu sobie rozmawialiśmy, zanim jeszcze zaczęliśmy tak. tą naszą oficjalną rozmowę, to walka przegrana jedyna jak na razie, jeśli chodzi o twoją przygodę z zawodowym pięściarstwem. E, jak mówisz, dużo cię nauczyła, ale potem były jeszcze poza tym dzisiejszym występem dwa zwycięstwa.
Dokładnie tak, były dwa zwycięstwa.
No więc właśnie, czyli widać, że ta nauka rzeczywiście była solidna i lekcja teraz już dobrze była odrobiona.
No wie pan, no nie chcę być kelnerem w boksie, chcę dawać dobre walki. Chciałbym móc przyciągnąć sponsorów, kibiców, żeby y, rozkręcić tą swoją karierę. Chciałem, żeby ludzie przychodzili na moje walki, oglądali mnie, bo to jest bardzo fajne, to daje dużo mi emocji tych właśnie pozytywnych, które wiążą się z tym, że te walki są później jeszcze lepsze w moim wykonaniu, bo wiem, że to robię dla, dla ludzi i że też to jest fajny taki przykład dla młodzieży, że jednak ta ciężka praca i ten ring później to jest fajna pasja i fajna przygoda.
Właśnie, fajna pasja i fajna przygoda, ale sam o tym wspomniałeś, że to jest dla ciebie pewien dodatek jednak, jakby na to nie patrzeć, do tego, że po prostu jesteś górnikiem. Wielu już było takich osób w sportach walki, nie tylko w, w boksie, także w M M A, które próbowały łączyć właśnie chociażby ten górniczy los. Tobie to przychodzi łatwo, trudno, jak to jest tak na co dzień być górnikiem, jeszcze dodatkowo potem na, dochodzić na treningi, przygotowywać się do kolejnych startów i trochę o nich myśleć, przy, myśleć, przeżywać je.
No jest to bardzo e, ciężki kawałek chleba i górnictwo, i boks, ale jestem twardym facetem. Tata mnie moc, twardą ręką wychowywał, miałem dyscyplinę w domu, więc wiem o tym, że ta dyscyplina i w jednym, i drugim jest bardzo potrzebna. Dlatego radzę sobie, potrafię sobie tak zorganizować czas, dzień i swoje życie, że potrafię się przygotować do tej walki i z, jaki to nie byłby zawodnik, to wyjdę do niego przygotowany i będę dawać się sto procent. Wiadomo, że chciałoby się walczyć, kurczę, naprawdę z zawodnikami jeszcze w jeszcze lepszymi gdzieś tam na świecie. Chciałoby się, bo to wiadomo, no póki co walczę w Polsce, tak? Na przykład jakby była walka w Stanach Zjednoczonych, pojechać do Stanów Zjednoczonych, to na pewno będą jeszcze inne emocje, tak? Walka na polu przeciwnika, tak? To też troszeczkę inaczej pewnie się będzie boksowało, ale tak jak mówię, no mam swoje lata, więc mam fajnych ludzi wokół siebie. Myślę, że będą coraz to nowe furtki się otwierały w tym boksie, liczę bardzo na to i że te emocje też za granicą będę mógł znosić bardzo łatwo.
Czyli jednak, po pierwsze, plany, żeby gdzieś tam się wybrać, pokazać się w szerszym świecie, a dwa, przypuszczam, że to też wiąże się z tym, że gdyby udało się te wszystkie plany wdrożyć, to być może wtedy można byłoby już tylko ze sportu czerpać również te korzyści finansowe.
Powiem tak, nie, nie ukrywam, że człowiek marzy o tym, że fajnie być tylko sportowcem, móc się utrzymywać z sportu, to jest takie niesamowite w sumie wydarzenie dla sportowca, tak, że można się skupić w stu procentach na tym, co się robi, mieć poukładany całkowicie dzień pod treningi, pod regenerację, bo pod wszystko tak naprawdę. Skupić się na jednej rzeczy to jest naprawdę, daje właśnie to, że można jechać za granicę i naprawdę bić się z tymi Anglikami i innymi zawodnikami, bo tam boks jest na bardzo wysokim poziomie, bo jest dużo zawodników. Jest inna rywalizacja jak w naszym kraju. Nie mówię, że u nas w kraju są słabi zawodnicy, bo są bardzo dobrzy zawodnicy. Polacy mają bardzo silne charaktery, ale tak jak mówię, no nie jest ten boks tak mocno dofinansowany, tak mi się przynajmniej wydaje, no trochę, trochę już yy, żyję, więc wiem, jak to jest. Popatrząc na naszą kadrę narodową, tak, ile zawodników tam rywalizuje na taki duży kraj jak Polska, więc myślę, że trzeba, żeby się rozwijać, to przede wszystkim skupić się na jednym i do przodu. <laughs>
I do przodu. No więc właśnie, to teraz do przodu to oznacza w tym momencie co? Kolejne już jakieś plany są?
Nie ma żadnych planów. Na pewno wrócę szybko na salę.
Mam fajnego trenera, co tak naprawdę wiele razy się zastanawiałem właśnie na tym, co pan właśnie mówił. No, jakbym nie pracował na kopalni, jakby to było, może ja bym miał na przykład mniejszą motywację i bym był gorszym zawodnikiem, bo nie miałbym takiej mobilizacji, jaką mam, tak? Wstawać dziennie o czwartej trzydzieści, dwadzieścia rano, wykonywać ćwiczenia, żeby się rozgrzać, rozciągnąć, iść do tej pracy, wrócić, jechać na zakupy, przygotować się na trening, wrócić, odpocząć, zrobić zakupy, to jest... Czas tak szybko płynie, że to jest niesamowite, tak? Ale no nie wiem, jakby się wtedy mój los potoczył, gdybym, kurczę, no...
Tylko do siebie poproszę, wiesz? O, tak.
Nie wiem, jakby się ten mój los potoczył, gdybym nie miał tej pracy, tak? Jak ja bym był zmobilizowany. Wiadomo, to jest moja motywacja, tak? Też kopalnia, no już lecimy jedenasty rok, to jest kawał czasu tak naprawdę. Byłem młodym chłopakiem, miałem dziewiętnaście lat, jak tam trafiłem na tą kopalnię, poznałem wielu tam fajnych ludzi i, i leci to, nie? <laughs>
I leci. I widzę, że ten boks rzeczywiście jest ogromną pasją, ale takie dzisiaj odniosłem wrażenie, może błędne, ale że nie tylko praktyka, ale również teoria, bo parę ciekawych słów dzisiaj usłyszałem po twojej walce. Trochę o szachach mówiłeś, odwołałeś się do jakiegoś cytatu, może też o tym chwilę porozmawiajmy, bo dzisiaj tak podsumowałeś swoją walkę, bym powiedział, no bardzo poważnie.
No tak, no bo to jest też tak, że u mnie ten boks się wziął, bo mój tata urodził się w Gilowicach. Tam, gdzie no, jest nasz mistrz świata Tomasz Adamek, mieszkał, urodził się. No i tak to się zaczęło, że tata budził mnie na walki Tomasza Adamka, jak miałem ile? dziesięć lat. Pamiętam zawsze na reklamach, bo to na Polsacie puszczali Tomasza Adamka, zawsze zasypiałem na reklamach, minuta trwała, tata mnie budził, wstawaj, następna runda. No i oglądałem, tak? Z wujkami w Gilowicach, moim chrzestnym też oglądałem walki. Zawsze w, w rodzinnym gronie siedzieliśmy, no to, to było mega wydarzenie, tak? Cztery programy w telewizji, nie tak jak teraz dużo tych programów telewizyjnych, dużo tego wszystkiego jest. No i się oglądało i z tego też się wzięło, tak? Ten boks i te, też te cytaty, też dużo czytam.
Przypomnijmy ten cytat, bo to był fajny cytat.
No, że Tomasz Adamek powiedział, że boks to są szybkie szachy, tak? No, nie liczy się tylko właśnie, no wiadomo, liczy się siła, ale liczy się ten spryt, tak? No, który dzisiaj właśnie miałem, bo no, poczekałem na niego, zrobiłem, czułem to, co trzeba bić i to biłem i się udało. I to, to były moje te szachy właśnie. Wiadomo, że no teraz to mówię, to był zawodnik, który debiutował, tak? Będą zawodnicy, którzy będą mieli już dużo tych walk, oni będą znów mieli inne doświadczenie i z takimi zawodnikami będzie się jeszcze inaczej boksowało i dlatego to jest mega ciekawe, bo za każdym razem jest tylko osiem ciosów, a można z tego tyle rzeczy wykombinować, że to jest właśnie piękne.
To jest właśnie piękne. To tylko na koniec pozwolę sobie tak dopytać, żeby też wszyscy mieli świadomość, z kim ty trenujesz na co dzień, kto jest twoim trenerem.
Moim trenerem jest Daniel Pilc, trenujemy w Mikołowie i dobrze się z nim współpracuje, bardzo dobrze.
No i ta współpraca przynosi, jak widać, dzisiaj było bardzo pozytywne efekty. Dziękuję bardzo w takim razie za rozmowę, gratuluję tego zwycięstwa. No i niech te twoje plany się zrealizują, niech tam Anglia, Stany Zjednoczone zobaczą takiego dzielnego wojownika z Polski.
Bardzo panu dziękuję za wywiad i życzę dużo zdrówka i pozdrawiam wszystkich.
Zdrowia, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.